Cześć moi drodzy, witam serdecznie 8 października 2025 roku z Beskidu Niskiego i dzisiaj super znalezicho i filmik o grzybie, którego jeszcze u siebie na kanale nie pokazywałam. Widziałam go raz w życiu wcześniej, ale jeszcze nie miałam wtedy kanału o grzybach, a teraz trafiłam na, uwaga, zobaczcie najpierw, jakie tu są drzewa w okolicy, jodły. I mamy siedzunia jodłowego. Super! Często na kanale za to pokazuję Wam inny gatunek siedzunia, siedzunia sosnowego, który u mnie na Dolnym Śląsku, skąd pochodzę, jest gatunkiem dosyć pospolitym. Rośnie oczywiście pod sosnami, a tutaj w tym pięknym lesie jodłowym udało się trafić na siedzunia jodłowego. Siedzuń jodłowy jest w Polsce pod ochroną, jest rzadki, jest też grzybem jadalnym, ale oczywiście nie możemy go ze względu na tą ochronę zbierać. Słyszałam też, że jest to grzyb nie tak smaczny jak siedzuń sosnowy. Już Wam pokazuję tego pięknego siedzunia jodłowego, ale radosne znalezisko. Zobaczmy sobie z daleka. Widzicie, że ten kształt przypomina kształt siedzunia sosnowego, ale zobaczmy tę majestatyczną jodłę, pod którą rośnie. Idziemy oglądać teraz siedzunia jodłowego. Kształt podobny, taki owalny w tym przypadku, podobny do kształtu siedzunia sosnowego, ale jak widzicie, owocnik jest jaśniejszy i te listewki, takie fałdki ma o wiele gęściejsze.
Rzadsze oczywiście, a nie gęściejsze.
Rośnie u podstawie jodły, bo on właśnie przy korzeniach jodeł lubi sobie wyrastać. Wydaje mi się, że ten owocnik już jest dosyć leciwy, starszy. Powąchałam go sobie, pachnie nie tak ładnie jak siedzuń sosnowy. Siedzuń sosnowy pachnie prześlicznie, jak orzechy włoskie młode połączone z zapachem sosny. Ten nie tak przyjemnie. I jeszcze rzućmy okiem z bliska. Siedzunie wzbudzają dosyć sporo kontrowersji. Za każdym razem, jak w internecie pojawiają się zdjęcia siedzunia, to pojawiają się również komentarze, że nie można go zbierać, że jest pod ochroną. Siedzuń sosnowy pod ochroną nie jest już od 2014 roku, a teraz mamy 25. Natomiast siedzuń jodłowy wciąż pod ochroną jest. Szkoda, że nie mogę Wam od razu zrobić porównania siedzunia jodłowego z siedzuniem sosnowym, ale nie widzę tutaj żadnego siedzunia sosnowego, chociaż są jakieś pojedyncze sosny.
No ale jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda sosnowy, a nie jesteście pewni, to zajrzyjcie na mój kanał, bo jest tam filmik o siedzuniu sosnowym i zresztą pokazuję go na wielu filmikach, bo często na niego trafiam, bardzo go lubię jeść. A filmik o siedzuniu jodłowym dzisiaj ma premierę, bardzo się z tego cieszę i oczywiście z tego spotkania z tym rzadkim i niesamowitym gatunkiem grzyba. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam udanych spacerów po lesie i udanego i przyjemnego zgłębiania świata grzybów, który jest naprawdę niezwykle fascynujący. Pozdrawiam, hejka! Warto jeszcze dodać, że w tej chwili siedzuń jodłowy jest utożsamiany z siedzuniem dębowym, czyli tak jakby to był ten sam gatunek, mimo tego, że jodłowy rośnie pod jodłą, a dębowy pod dębem, ale są niezwykle podobne.